Znakomicie ostatnio spisujący się Radomiak Radom w 27. kolejce PKO Bank Polskiej Ekstraklasy podejmuje broniące się przed spadkiem Zagłębie Lubin. Gospodarze po serii trzech zwycięstw z rzędu. Goście zaliczyli 5 porażek i tylko jeden remis w ostatnich 6 spotkaniach i znaleźli się w strefie spadkowej, ale to oni lepiej zaczynają ten mecz. Dawid Kurminowski przegrywa ten pojedynek z Maciejem Kikolskim. Co prawda minął bramkarza, ale powędrował razem z piłką za linię końcową, a trzeba docenić też dobre podanie jego autorem Jakub Kolan. I już jesteśmy po drugiej stronie boiska. Tutaj spore zamieszanie. Steve King strzela, ale ta piłka odbija się jeszcze od dwóch zawodników Zagłębia, między innymi od Kurminowskiego i wpada wprost w ręce Dominika Hładuna. Damian Dąbrowski z rzutu rożnego, główka Igora Orlikowskiego i Zagłębie Lubin w 30. minucie obejmuje prowadzenie. Pierwszy gol Orlikowskiego w 2025 roku, drugi w Ekstraklasie, no i 19-latek może świętować. To jest niesamowite, ale to 13. mecz z rzędu Radomiaka, w którym Radomianie rozpoczynają od straty gola, chociaż w 6 ostatnich zdołali odrobić te straty. W pierwszej połowie Radomiak nie oddał żadnego celnego strzału. Tutaj było blisko, gdy Rafał Wolski dośrodkowywał, a Renat Dadaszow nie doszedł do piłki, a tutaj piłka wpada do siatki. Kuriozalna sytuacja, ale gol nieuznany. Jan Grzesik wrzucił piłkę z autu w pole karne, nikt jej jednak nie dotknął, no i zgodnie z przepisami gry w piłkę nożną w takiej sytuacji bramka uznana być nie może. I oczywiście taką decyzję podejmuje sędzia Tomasz Kwiatkowski, a więc wciąż goście prowadzą 1-0. W drugiej połowie powrót zimy w Radomiu i coraz trudniejsze warunki, padał śnieg, no aż w końcu trzeba było podjąć decyzję o tym, że schodzimy do szatni i boisko trzeba na warunki zimowe odpowiednio przygotować. A więc zmiana piłki na pomarańczową, akcja odśnieżania, świąteczne piosenki w tle. Mieliśmy mały powrót do Bożego Narodzenia i do zimy. A zaraz po powrocie na boisko, już odpowiednio przygotowane z czerwonymi liniami, linię bramkową mija piłka, dośrodkowanie Kajetana Szmyta, Aleks Ławniczak sprytnie trafił do siatki, ale mamy analizę VAR, Tomasz Kwiatkowski gola nie uznaje, bo Josip Czorluka był na spalonym i zdaniem sędziego absorbował bramkarza w tej sytuacji, a więc bramka nieuznana. Zagłębie wciąż prowadzi 1-0. Radomiak niby próbuje odrabiać stratę, ale poza tym strzałem Rafała Wolskiego tak naprawdę niewiele tutaj gospodarze są w stanie zdziałać. Jeszcze jedna akcja Miedziowych i mógł mieć dublet w tym meczu Orlikowski, ale za długo zbierał się do tego strzału. Jeden kontakt z piłką, odskoczyła mu dopiero uderzenie, interweniował Kamil Pestka.
A kilka minut później pan Kwiatkowski gwizdże po raz ostatni, a to oznacza, że Zagłębie wygrywa po raz pierwszy pod wodzą trenera Leszka Ojrzyńskiego. Była porażka, był remis. Jest teraz pierwsze zwycięstwo, ważne 3 punkty, bo Miedziowi wychodzą ze strefy spadkowej, awansują na 14. pozycję w tabeli. Leszek Ojrzyński może być zadowolony, bo to jak najbardziej zasłużone zwycięstwo do Radomiaka, to wciąż 8 punktów straty, ale najważniejsze właśnie to, że Zagłębie opuszcza strefę spadkową. W tej strefie spadkowej w tym momencie Stal Mielec i Lechia Gdańsk oraz Śląsk Wrocław, który może jeszcze dzisiaj zdobyć punkty. Radomiak Radom, Zagłębie Lubin 0-1. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.